Cześć ludzie! Dzisiaj wam pokażę, jak zbudować o taką windę. Jest ona najlepsza i prosta w obsłudze. Najpierw wam pokażę, jaka ona w ogóle jest i jak działa. Naciskamy prawym przyciskiem. To już poziom pierwszy, poziom drugi, poziom trzeci, poziom czwarty. Jesteśmy na górze. No. I tu się znajdujemy, u góry teraz. Teraz schodzimy. Teraz wam pokażę, jak ją zbudować. Proszę bardzo. Tutaj muszą być takie dwa. Tu też dwa po bokach, a na tyle jeden. I wszystko sobie budujemy, na jakim poziomie chcemy. Jaką wysokość. Wystarczy taka. Zależy, kto jaką chce. Wszystko musi iść tak do góry. Najtrudniejsze za nami. Teraz schodzimy na dół. Liczymy 5 do góry. Raz, dwa, trzy, cztery i 5. Jest. Budujemy tu jeden, tu i tu. Bierzemy tory. Szukamy torów. I od razu wagon. Jeszcze musimy wziąć drabinkę. Tylko gdzie ona jest? Jest. Bierzemy drabinkę i stawiamy pod tym. Dookoła obstawiamy jakąś wełną, a tu na dole usuwamy to. Teraz zobaczymy, czy działa. Tak, i prawy przycisk. Działa. Teraz budujemy dalej. Raz, dwa, trzy, cztery i musimy jeszcze jedno dobudować. Piąte.
A musi być 5 albo poniżej 5, bo właśnie taką odległość ma nasze sięganie do jakiegoś przedmiotu, żeby zniszczyć albo zbudować. I to samo drabinkę dookoła i tu usuwamy. Teraz bierze, jak ktoś chce, może sobie wziąć tabliczkę. Postawić ją tu i napisać poziom 0. Poziom 1 i tu u góry. Teraz zobaczymy, czy działa. Poziom 1. Jesteśmy u góry. No. Teraz, żeby zejść, zjeżdżamy tu na dół. Tutaj tak. Kopiemy jedno w dół. Bierzemy wodę. Wstawiamy. Teraz idziemy do windy. Wstajemy. Idziemy do góry i na dół. I to jest właśnie ta nasza winda, którą zrobiliśmy. Możemy ją sobie tutaj tak oprawić dookoła, tak równo z tym, tak jak tam jest. No. Dziękuję za obejrzenie poradnika i zapraszam do następnego.